Za chwilę nasi kolejni goście.
Siema, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, mordki. Ee, po pierwsze, mamo, kocham cię. Nad życie. Eee, nie, nie chcę sobie <laughs> czegoś odjebać, spokojnie. Chciałem tylko powiedzieć, że dzisiaj rano wstając, znów nie czułem nóg. Wiem, ktoś powie, że jestem pierdolnięty, ale po skręceniu kręgosłupa często mam tak rano, że nie czuję po prostu nóg. Słuchajcie, ale wracając do tematu Białegostoku. Nie możecie mieć żalu do tych ludzi, którzy napierdalali innych. I teraz powiecie, że jestem pierdolnięty. Nie. Zobaczcie, co się dzieje w polityce. Są lepsi, są gorsi. Jest lepszy sort, jest gorszy sort.
Czy rząd, pana rząd bierze odpowiedzialność za to, co się wydarzyło w...
I wmówiono im, że równość ludzi, czyli bogaci, biedni, wszyscy są równi. Wmówiono im, że to jest gejostwo. My na Love Parade dziewięćdziesiąt osiem wszyscy się bawiliśmy. Niemcy, Polacy, Rusy, wszyscy. Najbardziej się bawili Słowianie, nie? Jakoś tak ten. Ale nikt nie pamiętał czasów wojen, tylko wszyscy się bawili. I nikt nie mówił o gejostwie. Jeżeli dwóch gości się przylizało, niech się liżą. Co mnie kurwa to obchodzi? Ja miałem na barkach swoją dziewczynę. Szliśmy razem i ona zajebiście ubrana, piękne ciało, zero celulitu, a teraz chemię wpierdalają. W ogóle w Polsce jest chyba siedemdziesiąt procent ludzi z nadwagą. Ale to nie, nie, wróćmy do tematu. Oni, było wmówione, że to jest gejostwo. W ogóle ile policji? Po co to wszystko? Jeżeli byśmy byli równi, nie byłoby tam policji. Nikt by się nie ubierał, a czy wszyscy powinni być na kolorowo. I słuchajcie, nie, nie ciśnijcie kibolom. Jeżeli oni cały czas równość traktują jako gejostwo, to ja im się nie dziwię, no. Ja uważam, że powinna być kobieta, mężczyzna, dzieci, cudowna rodzina. Jeżeli dwóch facetów lubi w dupkę, lubi sobie obciągać, nie ma problemu, niech to robią. Ale wychowywać dziecko, nie chciałbym być wychowywany przez dwóch facetów. Sorry. Przez dwie kobiety już lepiej, nie? Nie, ale oni są równi. Ale Bóg dał takie same prawa. Jeżeli dwóch gości się wydupi i zrobią dziecko, niech mają równe prawa, niech mają rodzinę. Jeżeli dwie laski dadzą radę bez bolca i zrobią dziecko, nie ma problemu. Mnie to nie obchodzi. Ja kocham kobiety, chcę mieć rodzinę, chcę żyć w normalnym kraju. A mnie napierdala dwunastu policjantów i ta kurwa z karetki, która powiedziałem, że cię znajdę. Znajdę cię. Znajdę cię. Bo skręciłeś mi kurwo kręgosłup. Policja mnie napierdalała. Przyznaję. Nie wszyscy, ale nie było lekko. Ale jeżeli ja proszę o pomoc w karetce gościa, a on mi łamie kurwa prawie kręgosłup i mnie dusi, mówi kurwo zajebie cię?
I wstrzykuje mi jakiś środek i mówi, już kurwo po tobie. Ja mówię do policjanta, ratuj mnie. Gość, który przed chwilą policjant mnie ciśnie, ja mówię do niego, ratuj mnie. I oni mówią, że jestem narkomanem, sprawdzili mi krew, wszystko, nie udzielili mi, błagałem w kajdankach. A teraz kurwa nie mogę chodzić, jeba.